Witaj, chcesz dowiedzieć się, czym jest i co daje numer wewnętrzny, jak założyć konto SIP i jak je edytować oraz jakich informacji potrzeba, by skonfigurować Twoje urządzenie lub komunikator VoIP? Jeśli tak, to świetnie trafiłeś. Zaczynamy. Czym jest i do czego służy numer wewnętrzny? Numer wewnętrzny to inaczej konto SIP. Jest wykorzystywany w głównej mierze do odbierania połączeń przychodzących i wykonywania połączeń wychodzących. Zapewne wiesz, że posiadanie wielu pracowników wymaga bycia z nimi w stałym kontakcie. Dzięki numerom wewnętrznym nie potrzebujesz numerów miejskich czy komórkowych dla każdego z nich. Zarówno pracownicy między sobą, jak i Twoi klienci będą mogli łączyć się bez przeszkód. Mimo posiadania tylko jednego numeru telefonicznego. Ponadto, pod numerem wewnętrznym można również umieścić konkretne komunikaty czy informacje, lub usługi, jak na przykład faks. Co możesz zyskać dzięki takiemu rozwiązaniu? Przede wszystkim nie musisz dokupować kolejnych numerów telefonicznych, a dodatkowo masz większą i wygodniejszą kontrolę nad połączeniami. Każdy z pakietów wirtualnej centrali i pakiet Mini VoIP zawierają konkretną ilość numerów wewnętrznych w cenie abonamentu. Jeśli ich liczba nie będzie dla Ciebie wystarczająca, możesz dokupić dowolną ilość numerów w cenie 5 zł netto na miesiąc za każdy kolejny numer spoza puli oferowanej w danym pakiecie. Numer możesz zakupić na panelu klienta. Musisz jednak pamiętać o tym, że na koncie... Powinny być odpowiednie środki, które wystarczą na opłacenie danego numeru. Jak włączyć numer wewnętrzny? Postępuj zgodnie z instrukcją. Zacznij od zalogowania się na swój panel klienta Telecube. Gdy już to zrobisz, z zakładki Wirtualna Centrala wybierz konta SIP, a następnie dodaj. Z listy wybierz konto dla połączeń głosowych. W kolejnym kroku konieczne jest uzupełnienie szczegółów dotyczących konta SIP. Na początku wprowadź numer identyfikacyjny konta. Posłuży on do wykonywania połączeń między kontami wewnętrznymi. Pamiętaj, że taki numer musi zawierać od 2 do 5 znaków i nie może zaczynać się od 99, 98 i 112. Kolejno, wpisz nazwę, która będzie wyświetlana na pozostałych telefonach wewnętrznych. Oraz podaj własne hasło lub wygeneruj losowe. W polu Prezentacja numeru wybierz numer telefoniczny, stacjonarny lub komórkowy, z którym ma być połączone Twoje konto SIP, to znaczy numer, którym będziesz się prezentował realizując połączenia zewnętrzne. W dalszej części możesz uzupełnić pozostałe parametry numeru wewnętrznego, aczkolwiek nie jest to w tej chwili konieczne. Gdy już dostosujesz swoje konto SIP, zapisz je. Jeśli chcesz zakupić numery spoza puli dostępnej w danym pakiecie, wyświetli ci się pop-up proszący o wyrażenie zgody na obciążenie Twojego konta. Kliknij tak, automatycznie wyskoczy okienko z ustawieniami utworzonego właśnie konta SIP. W tym miejscu najważniejsze dla Ciebie są login, hasło i domena. Są to Twoje indywidualne dane do logowania w komunikatorach i innych urządzeniach VoIP. Nie są to te same dane jak do logowania do panelu klienta Telecube, co często jest mylone. Pop-up możesz zamknąć, a zapisany numer w każdej chwili edytować. Aby móc rozmawiać przez nowo utworzony numer wewnętrzny, potrzebujesz telefonu VoIP lub zwykłego telefonu z bramką VoIP albo komunikatora. Zalecamy program o nazwie ZOIPER. Jeśli posiadasz już zainstalowane oprogramowanie lub urządzenie, zaloguj się wprowadzając w odpowiednie pola login, hasło i domenę utworzonego konta SIP. W każdej chwili możesz je sprawdzić w panelu klienta Telecube wchodząc w zakładkę Wirtualna Centrala, a następnie konta SIP wewnętrzne i klikając zębatkę i ustawienia konta SIP wybranego numeru. Jeżeli prawidłowo skonfigurowałeś swój komunikator czy też telefon. I jesteś już zalogowany, lampka przy numerze na panelu klienta Telecube powinna zmienić kolor na zielony, pomarańczowy lub czerwony, w zależności od aktualnej wartości parametru ping. Jeśli wszystko działa prawidłowo, gratuluję! Możesz już dzwonić oraz oczekiwać na nowe połączenia.